Życie z wiary. Autorzy książki E.J.Waggoner i Alonzo Trevier Jones. Autor kompilacji Nora Roth. Uzdrawiający dotyk. Poniższe słowa opisują jeden z najbardziej zdumiewających cudów Jezusa. A gdy był w jednym z miast, przebywał tam mąż, cały pokryty trądem. Ten ujrzawszy Jezusa, padł na twarz swoją i prosił go, mówiąc: Panie, jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. I wyciągnąwszy rękę, dotknął się go, mówiąc: Chcę być oczyszczony. I zaraz trąd ustąpił z niego. Łukasza 5, 12, 13. Za czasów Jezusa trąd był jedną z najbardziej znienawidzonych i napawających lękiem chorób. Dotknięty nim człowiek żył jak wygnaniec i musiał trzymać się z dala nawet od swojej rodziny. Choroba miała charakter postępujący, a jej powolny, stopniowy rozwój w końcu doprowadzał do śmierci. Gnijące ciało z dnia na dzień ulegało deformacji, aż do chwili, gdy śmierć kończyła ten bolesny proces. Żadne inne schorzenie nie mogło trafniej zobrazować skalania duszy przez grzech. Pokryty trądem człowiek dobrze pasuje do opisu ludzi z księgi Izajasza. Cała głowa chora i całe serce słabe. Od stóp do głów nic na nim zdrowego, tylko guzy i sińce i świeże rany, nieopatrzone, ani nieprzewiązane, ani niezmiękczone oliwą. Izajasza 1, 5-6.
Warto więc, rozmyślając nad opisem cudu oczyszczenia trędowatego, nauczyć się życia w zgodzie z zaleceniem. Bądź oczyszczony. Łukasza 5:13. Godnym podkreślenia jest tu fakt, że trędowaty od samego początku wierzył w leczniczą moc Pana Jezusa. Powiedział bowiem: możesz mnie oczyścić. To bardzo ważny element. Tak naprawdę bardzo niewielu wierzy w to, że Jezus Chrystus może oczyścić ich z grzechu. Są zgodni co do tego, że może On zbawić z grzechu w sensie ogólnym, że może zbawić innych, ale nie są przekonani, że może On zbawić ich samych. Dobrze byłoby, aby tacy ludzie nauczyli się lekcji płynącej z czynnej mocy Pana. Posłuchajcie, co prorok Jeremiasz mówi na ten temat pod natchnieniem Ducha Świętego. Ach, wszechmocny Panie, oto Ty uczyniłeś niebo i ziemię wielką swoją mocą i swoim wyciągniętym ramieniem. Nie ma nic niemożliwego dla Ciebie. Jeremiasza 32:17. Ten, który mocą swego słowa powołał do bytu niebiosa i ziemię, może uczynić wszystko. Bóg nasz jest w niebie, czyni wszystko, co zechce. Psalm 115:3. Boska Jego moc obdarowała nas wszystkim, co jest potrzebne do życia i pobożności. 2 Piotra 1:3. Dlatego też może zbawić na zawsze tych, którzy przez Niego przystępują do Boga. Hebrajczyków 7:25. Chrystusowi dana została władza nad wszelkim ciałem, aby dał żywot wieczny tym wszystkim, których Mu dałeś. Jana 17:2. Tak opisano moc Pana Jezusa. Trędowaty nie miał co do niej żadnych wątpliwości. Nie był jednak pewien, czy Pan zechce go oczyścić. Dlatego powiedział: Panie, jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Łukasza 5:12. Nie musisz mieć podobnych wątpliwości. Wiesz, że On chce tego dla ciebie i że masz Jego wystarczające zapewnienie w tej kwestii.
Możesz też przeczytać, że Chrystus wydał samego siebie za grzechy nasze, aby nas wyzwolić z teraźniejszego wieku złego, według woli Boga i Ojca naszego. Galacjan 1:4. Wolą Boga jest uświęcenie wasze. 1 Tesaloniczan 4:3. W Chrystusie jest wypełnienie wszystkiego. On jest mocą Bożą i mądrością Bożą. 1 Koryntian 1:24. Wszystkie niebieskie i ziemskie sprawy w Nim mają swój początek. Kolosan 1, 16-17. Apostoł Paweł mówi: On, który nawet własnego Syna nie oszczędził, ale go za nas wszystkich wydał, jakżeby nie miał z Nim darować nam wszystkiego? Rzymian 8:32. Bóg wyraził swoją gotowość do oczyszczenia cię z grzechu, darując ci w tym celu swego jedynego Syna. To napisałem wam, którzy wierzycie w imię Syna Bożego, abyście wiedzieli, że macie żywot wieczny. Taka zaś jest ufność, jaką mamy do Niego, iż jeżeli prosimy o coś według Jego woli, wysłuchuje nas. A jeżeli wiemy, że nas wysłuchuje, o co Go prosimy, wiemy też, że otrzymaliśmy już od Niego to, o co prosiliśmy. 1 Jana 5, 13-15. W myśl tych słów możemy przystąpić z ufną odwagą do tronu łaski, abyśmy dostąpili miłosierdzia i znaleźli łaskę ku pomocy w stosownej porze. Hebrajczyków 4:16. Wiedząc, że jeśli wyznajemy grzechy swoje, wierny jest Bóg i sprawiedliwy i odpuści nam grzechy i oczyści nas od wszelkiej nieprawości. 1 Jana 1:9. Najbardziej uderzające w cudzie oczyszczenia trędowatego było to, że Jezus dotknął tego człowieka. Nie było żadnej innej osoby, która chciałaby przebywać z chorym w tak niewielkiej odległości. Jednak Jezus, wyciągnąwszy rękę, dotknął się go. Łukasza 5:13. Wraz z tym dotykiem odrażająca choroba zniknęła bez śladu.
Warto podkreślić, że w bardzo wielu przypadkach Jezus dotykał osób, które uzdrawiał. Tak było w przypadku teściowej Piotra, która leżała w gorączce. Jezus dotknął się ręki jej i ustąpiła gorączka. Mateusza 8:15. Tego samego wieczoru wszyscy, którzy mieli u siebie chorych, złożonych różnymi chorobami, przyprowadzali ich do Niego. On zaś kładł na każdego z nich ręce i uzdrawiał ich. Łukasza 4:40. W jego własnym kraju ludziom tak brakowało wiary, że Jezus nie mógł tam dokonać żadnego cudu. Tylko niektórych chorych uzdrowił, wkładając na nich ręce. Marka 6:5. Ewangelista Mateusz zapewnia nas natomiast, że cud uleczenia dokonał się po to, aby się spełniło, co przepowiedziano przez Izajasza proroka mówiącego: On niemoce nasze wziął na siebie i choroby nasze poniósł. Mateusza 8:17. Z całą pewnością znasz tę historię z życia Jezusa, kiedy to cała rzesza pragnęła się Go dotknąć, dlatego że moc wychodziła z Niego i uzdrawiała wszystkich. Łukasza 6:19. Słowa te powinny umocnić Cię w przekonaniu, że On wziął na siebie ich choroby w zamian za swoją uzdrawiającą moc. Ty również masz błogosławione zapewnienie, że chociaż Jezus przeszedł przez niebiosa, Hebrajczyków 4:14, nie przestał ci współczuć, ale wciąż jest gotowy współczuć ze słabościami naszymi. Hebrajczyków 4:15. Lituje się nad tobą, ponieważ On wie, jakim tworem jesteśmy. Pamięta, żeśmy prochem. Psalm 103:14. Pośród wszystkich twoich grzechów i upadków niech towarzyszy ci ta natchniona myśl, że Jezus nie pogardza tobą i nie wstydzi się wejść z tobą w bliską relację, aby ci pomóc. Prorok Izajasz tak opisuje postępowanie Boga z niewiernym Izraelem.
On sam ich odkupił w swojej miłości i w swoim miłosierdziu. Podźwignął ich i nosił ich przez wszystkie dni prawieków. Izajasza 63:9. I tak jest nadal. Tak jak orzeł nosi swoje młode na swoich skrzydłach, tak Pan Jezus kładzie siebie za ciebie, nosząc wszystkie twoje grzechy i cierpienia. On bierze je na siebie, by je unicestwić, tak jak u kresu czasu wszechmocny Pan zniszczy śmierć na wieki. Izajasza 25:8. Chrystus przyjął na siebie przekleństwo, aby tym samym zesłać na nas swoje błogosławieństwo. Galacjan 3, 13-14. I chociaż nie zna grzechu, stał się grzechem zamiast nas, abyśmy w nim stali się sprawiedliwością. 2 Koryntian 5, 21. On cierpiał z powodu śmierci, na którą ty byłeś skazany, po to, abyś ty mógł dzielić jego życie. Ta wymiana następuje, gdy przychodzisz do Niego, wyznając, że Jezus Chrystus przyszedł w ciele. 1 Jana 4,2. Zastanów się, jak wiele tracisz, traktując Jezusa tak, jakby był kimś tobie nieznanym, albo uznając wiarę w Niego za teorię. Gdy masz świadomość, że On utożsamia się z twoją upadłą naturą i wszystkie twoje słabości przyjmuje na siebie, jak wielkim błogosławieństwem staje się zapewnienie. A oto ja jestem z wami po wszystkie dni, aż do skończenia świata. Mateusza 28:20. E.J.Waggoner, The Present Truth, 29 marzec 1894 roku.